Nowo powstałe Strzeleckie Bractwo Kurkowe w Czarnem zrzesza osiemnastu członków. dwudziestego piątego lutego odbyło się zebranie założycielskie, podczas którego dokonano wyboru zarządu.
Muszę Państwu powiedzieć, bo nie wszyscy o tym wiedzą, że sam pomysł utworzenia bractwa pojawił się w miesiącu maju ubiegłego roku i miał, powiem to tak, ten pomysł charakter zbiorowy. Po prostu kilka osób z szacownego, a obecnego tutaj dzisiaj grona, będąc pod wrażeniem obchodów Święta Strzeleckiego w Langlingen w miesiącu maju ubiegłego roku, postanowiło doprowadzić do utworzenia Strzeleckiego Bractwa Kurkowego w Czarnem. Prace przygotowawcze objęły kilka spotkań grupy inicjatywnej, w składzie której, pozwolę sobie tutaj przypomnieć, znaleźli się panowie i panie Tadeusz Bednarski, Ireneusz Czerniawski, Jadwiga Saładziak, Grażyna Kolbusz, Manfred Rickemann i Benedykt Lipski. Następnie w miarę naszych prac do grupy tej dołączyli panowie i panie Regina Lucińska, Henryk Jaćkowski, Bronisław Ławecki, Leszek Wilma, Cezary Bakiewicz, Cezary Gwozdowicz. Odbyliśmy kilka spotkań, których celem było przygotowanie projektu statutu, przygotowanie deklaracji członkowskich, a co jest bardzo ważne, pozyskanie osób, które prezentując, powtarzam, prezentując swoją osobą określone walory, chcą wstąpić w szeregi bractwa, wyrażając swoją w tym względzie wolę poprzez wypełnienie deklaracji członkowskiej. Bractwa strzeleckie na ziemiach polskich mają już ponad siedmiusetletnią historię i tradycję. Były to organizacje mieszczańskie, których celem było ćwiczenie w posługiwaniu się bronią, aby w razie potrzeby stanąć tak w obronie porządku publicznego, wewnętrznego w mieście, czy też odeprzeć ewentualne zagrożenie z zewnątrz. Współczesnym celom bractwa, bardzo krótko. Naczelne hasło wszystkich bractw strzeleckich kurkowych wypisane jest na ich sztandarach. Brzmi ono: Bóg, honor, ojczyzna. Wiąże się to po pierwsze z nakazem kierowania się w życiu swoim dekalogiem. Dalej obowiązuje honor, czyli godność zachowania, Szlachetna rywalizacja, dbałość o dobre imię bractwa i jego członków, dotrzymywanie danego słowa, a także szacunek dla kobiet. Ojczyzna zaś to gotowość braci i sióstr do poświęcenia dla niej wartości najwyższej, to jest swojego życia. Na co dzień jednak, proszę Państwa, patriotyzm i ojczyzna znaczy poszanowanie znaków i symboli narodowej, narodowych, w tym godła, hymnu, barw. Bracia Kurkowi wielką wagę przywiązują też do obchodów świąt narodowych, krzewienia uczuć patriotycznych, tak wśród dorosłych, jak i młodzieży. Dalej, popularyzowania tradycji i historii oręża polskiego, skromnego w duchu patriotyzmu, życzliwości i tolerancji wychowania młodzieży, a także upowszechniania sportów strzeleckich. Nieobce jest też naszym bractwom życie towarzyskie. Nie rozwijam tego. Cele bractwa precyzyjnie, aczkolwiek bardzo krótko, hasłowo określa rozdział drugi projektu naszego statutu, który został na dzisiejsze zebranie założycielskie przygotowany.
Chciałabym tutaj, jeżeli chodzi o samą merytorykę działania bractwa, o jego walory, jego zasady, jego morale, to tutaj już przewodniczący naszego dzisiejszego spotkania przedstawił, więc ja bym nie chciała na ten temat rozszerzać więcej. Było to powiedziane krótko, ale wyraźnie, czyli wszystkim nam przyświecają te cele najważniejsze, czyli ten patriotyzm w dobrym tego słowa znaczeniu, działanie dla dobra środowiska, dla, dla dobra nas, obywateli. Chciałabym tutaj zwrócić uwagę na obowiązki, jakie spoczywają na członkach naszego bractwa. Jest nas nie piętnaście, ale osiemnaście osób. Dwie osoby dzisiaj są nieobecne, ale usprawiedliwione, ponieważ pan Ambroszkiewicz pojechał do Niemiec, natomiast pan Wróbel musiał wyjechać do Bydgoszczy, więc jesteśmy w składzie szesnastu osób i w takim składzie będziemy podejmować dzisiaj decyzje. Każdy członek naszego bractwa no przede wszystkim jest obowiązany swoją postawą jak gdyby na co dzień reprezentować te wszystkie wartości, czyli moralność przede wszystkim, ta obywatelska tutaj powinna nas cechować głęboko i być bez skazy.
W tym przykładzie powin-, powinniśmy tutaj być przykładem właśnie dla innych. Mamy również obowiązek noszenia strojów Bractwa Kurkowego, które sobie zresztą tutaj musimy mieć tą świadomość, że jeżeli zawiążemy bractwo, to taki uniform należy <clears throat> sobie zamówić i zrobić, uszyć, więc to jest taka druga rzecz. Jest to przywilej dla członków bractwa, że mogą ten uniform nosić i taki uniform może nosić też brat honorowy. Ma również prawo do noszenia uniformu, insygniów, jakichś tam odznaczeń, prawda? Ten brat, który zostanie powołany na członka honorowego. Bracia, którzy będą, kandydaci, którzy będą chcieli kiedyś w przyszłości wstąpić do naszego bractwa, będą musieli przez rok czasu kandydować. Przez rok kandydacki, że tak powiem, będą musieli ponosić wszelkie koszty, tak jakby byli członkami bractwa. Głosowanie nad przyjęciem nowego brata do naszego bractwa jest tajne. Tajne, ale tylko na Radzie Starszych. Rada Starszych wykonuje to głosowanie tajne. Brat może być odwołany z pierwszych przyczyn, jeżeli się sprzeniewierzy naszym tym głównym walorom, czyli no, jak jakiś czyn niegodny popełni, to będzie musiał się z nami rozstać. I oczywiście druga sprawa, nieopłacanie składek członkowskich, czego ja w ogóle nie biorę pod uwagę, więc tak, taka sytuacja nie może zdarzyć się. Członkowie bractwa mają obowiązek aktywnie uczestniczyć w życiu bractwa. Myślę, że dla nas to nie będzie obowiązek, ale przyjemność. Wierzę w to głęboko. Poza tym, tak jak tutaj mówił przewodniczący, kontakty z innymi bractwami w Polsce, praca z młodzieżą. No i oczywiście można również zrezygnować z uczestnictwa w bractwie, składając odpowiednie zgłoszenie na piśmie, że dobrowolnie występuje się z tego bractwa. Osoba wprowadzająca, kandydacka, która chciałaby być kandydatem na brata, musi mieć dwóch braci wprowadzających.
Nowo powstały skład Strzeleckiego Bractwa Kurkowego w Czarnem przedstawia się następująco. Prezes Tadeusz Bednarski, wiceprezes Benedykt Lipski, sekretarz Jadwiga Saładziak, skarbnik Ireneusz Czerniawski, zbrojmistrz Cezary Gwozdowicz, członek zarządu Manfred Rickemann. Do sądu koleżeńskiego pod przewodnictwem Franciszka Tarasewicza należą Regina Lucińska oraz Teresa Lewandowska. Komisji rewizyjnej przewodniczy Urszula Kubas, w której w skład wchodzi również pan Bronisław Ławecki oraz Henryk Jaćkowski.
Postaram się doprowadzić Do szybkiej w miarę rejestracji naszego bractwa. Wiemy, że zgodnie z ustawą sąd ma od daty wpłynięcia wniosku trzy miesiące na załatwienie tej sprawy, także myślę, że w miesiącu marcu zdążymy wysłać wniosek, także w pierwszym półroczu tego roku powinniśmy zarejestrować i wtedy, no myślę, już będzie ładna pogoda, zrobimy to walne zebranie gdzieś może nawet i w plenerze u brata zbrojmistrza na tej strzelnicy, na przykład przy ognisku, później pod wieczór już z, z władzami miasta, może powiatu i zaprzyjaźnionym bractwem już kurkowym z Brus i na pewno szefa wszystkich bractw, naczelnego szefa bractw. Spróbujemy zaprosić, może uda się, może nie. Oni mają bardzo dużo imprez, jest to widać w internecie, strasznie dużo dat tam jest. Także do wyboru, do koloru można jechać. Zapraszają. Strona, nie pamiętam w tej chwili, ale na przyszłe zebranie podam Państwu stronę, także siostry, bracia będziecie mogli zajrzeć sobie. Naprawdę bardzo pięknie prowadzona strona jest przez Bractwo Kurkowe z Brus. Do Krakowa zaglądałem tylko dwa razy, do Brus bardzo często, także naprawdę bardzo fajna strona. Jeszcze raz dziękuję.